Z takich kwestii organizacyjnych rozpoczynamy o godzinie dziesiątej w sobotę dziesiątego czerwca. W sobotę jesteśmy za tydzień, czyli dziesiątego i jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przy ulicy Kasztanowej w Budzistowie, czyli tam, gdzie zawsze, organizujemy piątą edycję festiwalu wczesnośredniowiecznego Budzistowo Dawny Kołobrzeg. A ja bym poprosił o kilka zdań na początek zastępcę wójta gminy Kołobrzeg, pana Grzegorza Czachorowskiego.
Witam Państwa serdecznie. Tak jak tutaj zostało już powiedziane, zapraszamy na piątą jubileuszową edycję festiwalu wczesnośredniowiecznego w Budzistowie na starym terenie, ale zorganizowanym jak gdyby od nowemu, po nowemu, tak, z, z pięknie urządzonym parkingiem, drogą, która też będzie prowadziła do, dalej do karuzeli i w terenie, w którym następnie tutaj Państwo powiedzą, jaka będzie lokalizacja, jak to będzie wszystko wyglądało. W imieniu jeszcze raz Pana Wójta Włodzimierza Popiełka zapraszam na piątą edycję festiwalu.
Szanowni Państwo, nowy teren w starym miejscu. Tutaj nie sposób nie zauważyć, że się dużo zmieniło, ale zmieniło się na lepsze. Będziemy mieli przede wszystkim miejsca parkingowe, czyli to, co było bolączką festiwalu przez poprzednie lata. Dziś mamy już duży parking, bezpieczny, przede wszystkim z bezpiecznym dojazdem. Natomiast droga, która powstała w tym miejscu, dzieli nam strefę festiwalową na dwie wyraźne części, co też jest atutem, bo z jednej strony mamy oddzielone obozowisko historyczne, które znajdować się będzie patrząc w kierunku centrum handlowego Karuzela po prawej stronie i duża przestrzeń gastronomiczna, handlowa, taka rekreacyjna, która będzie znajdowała się po lewej stronie. I tutaj to jest przestrzeń, która ma zostać zagospodarowana przez lokalnych wytwórców. Dla nas to jest bardzo ważne, bo chcemy, aby festiwal był też okazją do promowania tego, co najlepsze na ziemi kołobrzeskiej. Zatem koła gospodyń wiejskich, rzemieślnicy, lokalni rękodzielnicy, zresztą każdy, kto miałby ochotę tutaj się wystawić, to cały czas może się do nas zgłaszać. Jeszcze jest trochę czasu. Zapraszamy serdecznie, bo po to to, to miejsce jest. Część historyczna, to za chwileczkę Michał Ostrowski opowie. Z takich kwestii organizacyjnych rozpoczynamy o godzinie dziesiątej w sobotę dziesiątego czerwca. W sobotę jesteśmy do dyspozycji w części historycznej i gastronomicznej do godziny osiemnastej, natomiast w niedzielę od godziny dziesiątej do godziny szesnastej. Dwa pełne dni, bardzo bogaty program z dużym elementem edukacyjnym. I tutaj, wyprzedzając trochę Michała, powiem, że w tym roku udało nam się uzyskać patronaty merytoryczne dwóch bardzo ważnych instytucji dla promowania historii początków państwa polskiego. To jest Muzeum Początków Państwa Polskiego w Gnieźnie, które już na stałe wpisało się w tą imprezę, ale także Muzeum Archeologiczne w Biskupinie, czyli czasy jeszcze wcześniejsze, zresztą goście i z jednej, i z drugiej instytucji nas zaszczycą. Dodatkowo jeszcze rozmawiamy z Uniwersytetem Jagiellońskim, więc o Kołobrzegu słychać już naprawdę, naprawdę szeroko. O Kołobrzegu w rozumieniu wczesnośredniowiecznym, czyli o Budzistowie, w którym ten gród się znajdował. Ja teraz zaproszę Michała Ostrowskiego, aby opowiedział, co dokładnie dziać się będzie przez dwa festiwalowe dni.
Szanowni Państwo, piąta edycja festiwalu, który mogę powiedzieć wpisał się w kalendarz nie tylko naszej najbliższej okolicy, festiwalu, który znalazł się w dziesiątce najlepszych festiwali wczesnośredniowiecznych w Polsce, nastawiony na edukację przede wszystkim, weryfikowany, czyli uczestnicy tego festiwalu od strony historycznej przechodzą weryfikację, uzasadniając stroje, które mają. U nas możecie Państwo robić zdjęcia, fotografie bez obaw, można je umieszczać w podręcznikach. W tej chwili ponad setka wykonawców, dwa konie tutaj na placu festiwalowym, warsztaty rzemieślnicze archeologii eksperymentalnej, możemy tak to ująć, w piątek snycerskie oraz zielarskie, w sobotę warsztaty kowalskie, gdzie nasz kowal będzie uczył, jak wykonuje się gwoździe. Oczywiście walki wojów na naszym placu festiwalowym, konkursy tak dla wojowników, jak i myślę, że sporo zajęć dla Państwa. No, tak jak wspomniał Łukasz, Muzeum Początków Państwa Polskiego w Gnieźnie, nasi przyjaciele od wielu lat, od kilku lat z nami tutaj w Budzistowie po raz kolejny. No i niezmiernie cieszymy się z Muzeum Archeologicznego w Biskupinie, czyli najstarszej w Polsce jednostce, która zajmuje się po dziś dzień popularyzacją historii, czyli tym, w czym my staramy się specjalizować. Dodatkowo wykłady, czyli to spotkanie z nauką, gdzie chcemy przekazać w sposób też bardziej bezpośredni, nie popularyzatorski, a bardziej bezpośredni. W tym roku naszym gościem od strony historycznej będzie pan Artur Wójcik z Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego, specjalista od kontrowersyjnego tematu Wielkiej Lechii, kurator wystawy Wielka Lechia, Wielka Ściema w Muzeum Początków Państwa Polskiego w Gnieźnie. Także będziemy mogli porozmawiać również o pewnych fantazmatach historycznych czy historiach, które funkcjonują między nami, które funkcjonują w social mediach i w sieci, budząc wielkie emocje, a niestety mijające się z wiedzą naukowców na temat początków państwa polskiego. Jest z nami jeszcze Dawid Ściesiński. Ja przedstawię, to jest ten człowiek, którego Państwo zwykle nie widzą, dlatego że to on odpowiada za wykłady, które pojawiają się w sieci na naszym fanpage'u Budzistowo Dawny Kołobrzeg. Myślę, że to w skrócie tyle. Zapraszamy do śledzenia strony gminy Kołobrzeg oraz do naszego fanpage'a, gdzie cały czas pojawiają się informacje dotyczące kolejnych atrakcji, które pojawią się na piątym już z kolei festynie, który odbywa się tuż przy podgrodziach tego Kołobrzegu Bolesławów, Bolesława Chrobrego i Bolesława Krzywopłotego.
Szanowni Państwo, jest oczywiście jeszcze jedna uczelnia z nami, która od samego początku, tak mogę powiedzieć, towarzyszy festiwalowi, czyli Politechnika Koszalińska. To też jest taki znak, że łączymy tradycję nauczania historii z nowoczesnością i z tą nowoczesnością przez wielkie N. O tym, jak to będzie wyglądało, poproszę, aby opowiedział pan profesor Tomasz Królikowski, który zresztą jest z Budzistowa, więc tym bardziej czuję się związany z tą ziemią, panie profesorze.
Drodzy Państwo, nie mogło zabraknąć tu znowu Politechniki Koszalińskiej z naszymi drukarkami. Mogę zdradzić, że na warsztatach i na wykładach w sobotę będziemy bawić nie tylko tych najmłodszych, ale myślę, że tych starszych dzieci. Może każdy się czuć dzieckiem, będzie mógł pomalować starą, stary garnek do gotowania, oczywiście wydrukowany w technologii trzy D. Jak dobrze pomaluje, w nagrodę go sobie weźmie ze sobą. Będzie z nami również, myślę, odwiedzi nas Henryk Sienkiewicz, twórca świetnych powieści historycznych, oczywiście nie żywy, a wydrukowany. Będzie z nami oprócz mnie wykłady i warsztaty będzie prowadził Jacek Kawałek, który przyjedzie z Henrykiem Sienkiewiczem. Będzie Piotr Zmuda-Trzebiatowski i Sebastian Balucha z Centrum Druku trzy D Politechniki Koszalińskiej i na debacie historycznej będzie profesor Krzysztof Wasilewski, który jest politologiem. Myślę, że dosyć ciekawie to będzie wszystko wyglądało. Serdecznie zapraszam nie tylko w imieniu Politechniki Koszalińskiej i całego zespołu, który organizuje tę imprezę, ale także w imieniu radnych Gminy Wiejskiej Kołobrzeg. Zapraszamy też miasto Kołobrzeg, to jest impreza, która ma nas łączyć. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie profesorze. Właśnie pan profesor wspomniał też o jeszcze ważnej rzeczy nowej, która będzie w trakcie tego festiwalu. W sobotę po południu, około godziny siedemnastej, debata historyczna. To jest taka nowa formuła opowiadania o wczesnym średniowieczu i nie tylko. Zaprosiliśmy specjalistów z różnych branż i muzealnika w postaci doktora Michała Bogackiego, czyli dyrektora Muzeum w Gnieźnie, pana profesora Wasilewskiego, który już tutaj został wywołany do tablicy. Będzie też Michał Ostrowski, oczywiście Marek Piłaszewicz. Także będziemy chcieli w formie debaty otwartej porozmawiać o metodach popularyzacji wczesnego średniowiecza, no bo w końcu festiwal w Budzistowie taką metodą popularyzacji jest. Więc jak Państwo widzicie, bogaty program. Zapraszamy dziesiątego i jedenastego czerwca.